Witam bardzo serdecznie wszystkie przemiłe osoby na dzisiejszym spotkaniu Intymność i obnażenie z życiem. Moi ukochani. A bardzo się cieszę, że generalnie zrobiło się tyle zamieszania wokół tego aspektu, wokół tego tematu. Generalnie a propos, kilku mężczyzn do mnie napisało z zapytaniem, do kogo należy ten ładny brzuszek, który był na tym zdjęciu, który tam się ukazał jako baner tego wydarzenia. Drodzy mężczyźni, musicie jeszcze troszeczkę poczekać, zanim wam zdradzę tej tajemnicy, żeby tak od razu nie było czarno kawa na ławę, prawda? No, właśnie. Albo możemy zrobić tutaj taką, wiecie, zgadywankę. Jakiś telefon wchodzi nam na linię. Wyciszamy, wyciszamy wszystkie telefony. Super. Kochani, skąd wziął się w ogóle ten temat? To sama nie wiem, skąd się wziął, po prostu ten temat dzisiaj obudził mnie o poranku. A jak pewnie większość z Was wie, tydzień temu byłam na bardzo fenomenalnych, zaawansowanych zajęciach Access Consciousness, które nazywają się Maestro, zaawansowana klasa Symfonia Możliwości z doktorem Dain Heer, która odbywała się w Rzymie. I powiem Wam szczerze, jak może być jeszcze lepiej, że można powiedzieć, że prawie do wczoraj próbowałam się jakoś poskładać w sobie po tych zajęciach, ponieważ można by powiedzieć, że wszystko się rozsypało mi tam. To znaczy to, co chcę robić, kim jestem, co teraz jest możliwe, co chciałabym kreować, jeżeli kreować, to z jak zupełnie innej przestrzeni. I z totalnym przyzwoleniem i lekkością czekałam sobie na ten moment, co się ukaże, niczego nie popychając, że ja coś muszę, okej, wszechświecie, pokaż mi, co teraz jest możliwe, co teraz ty chcesz kreować, co teraz jest wymagane, co teraz chcę tu się objawić z totalną lekkością w tej rzeczywistości. No i tak sobie mijały te dni z totalną lekkością i dzisiejszego poranka wstaję rano, mam coś takiego i nagle po prostu wiem, już się coś ukazało. Okej, jak może być jeszcze lepiej, pojawiła się jakaś energia i wiem, że to jest generatywna energia, gdyż czuję, że całe ciało zaczęło mi wibrować i czuję, że napędza się ten wir kreatywny. No super, jak może być jeszcze lepiej? Więc wypiłam poranną kawę jako celebracja mojego początku dnia. Usiadłam sobie z tą kawą i tak mówię, okej, to co teraz jest możliwe? Więc co to jest, co to za energia, co mogę z tym zrobić? Czy mogę tego użyć, jak to chce się nazywać, jak to chce się tutaj objawić, etc., etc. Zadaję temu pytania i nagle po prostu pojawia się ta energia.
Ta energia totalnej obecności, intymności i obnażenia. Wow. Cześć. Czy chciałabyś pojawić się w tej rzeczywistości? Oczywiście było wielkie, lekkie tak. Jak chciałabyś się pojawić w tej rzeczywistości? Więc bez dwóch zdań od razu wiedziałam, że zrobimy dzisiaj spotkanie. Mówię, jakby to było zaprosić wszystkich do takiej obecności z energią, do takiej. W ogóle zadałabym takie pytanie. Z czym kojarzy Wam się obnażenie i intymność? Co Wam się ukazuje, kiedy tylko pojawiają się te dwa słowa?
W tej rzeczywistości to tak z niczym fajnym obnażenie się kojarzy.
Okej, super. Czy komuś też się kojarzy z czymś niefajnym obnażenie? Więc ja zadałabym takie pytanie, więc właśnie jak wiele obnażenia spotykamy w drugim człowieku, w sobie i w ogóle w tej rzeczywistości?
Niewiele.
O, niewiele, niewiele. Co tu się wydarza? Co tu się wydarzyło? Czy wy wszyscy widzicie to, co ja widzę?
Tak.
Okej. To ciekawe, co tu się wydarzyło. Co się pod tym kryje? Zgoda, niezgoda, dobrze, źle, psu, sfery. Ktoś tam tutaj dołączył, nie wiem, kto to dołączył.